Cześć, siemanko, to ja Roxsiunia, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram z Murcix tysiąc znowu w gówniane Doorsy. Zacięłaś mi się właśnie w tej chwili.
Balans.
Jestem. Yy, chcia... Nie przechodzimy dzisiaj Doorsów, wiem, że nie umiemy. Tutaj się nie wchodzi w The Mines, stara.
A potem dobra, idziemy do tego gówna, dobra.
Dzisiaj gramy w The Mines, tak wymyśliła ta wariatyncia, że w The Mines mamy grać. Ja nie wiem w ogóle, gdzie The, The Mines jest.
Poczekaj, bo mi się coś tu... No.
No.
O.
Poczekaj.
Gdzie jest?
Play. O, The Mines.
Okej?
The Mines, poczekaj. Play. Wejdź do The Mines.
Gdzie?
Poczekaj. Yy, o Boże. Dobra, za chwilę się widzimy, moi drodzy, jak rozszyfrujemy to wszystko. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, z powrotem.
Nie możesz nagrywać.
Jesteśmy w The Mines. Yy, jedyne, co chcę ci powiedzieć, co wiem. Yy, są tam jakieś muchy, na które nie można świecić, bo one wtedy za nami chodzą. O Jezus Maria.
Ej, my nie przeżyjemy tego dnia.
Wiem, ja się boję, co tu będzie, co nie? I jeszcze jest Zgredek, więc uważaj, jak yy, patrz na sufit.
Zgredek.
No, Zgredek jest.
To a dziś to to jedzie na pewno do jakiejś bardzo podziemia duże.
A co to znaczy The Mines, powiedz? O kur... Co się dzieje? Ej, ja się boję w to grać, szczerze mówiąc. Trochę mnie to stresuje, wiesz?
<laughs> Yy, idziemy? Idziemy, chodź.
O, ja pierdykam. Ta, i to są szafy.
No to przytrzymać?
O, otworzyłam.
Tu potrzeba jakiej, jakiejś latarki <laughs> czegoś.
Aha. No to szukam latarek. Stara, mam, mam latarkę pierwszą.
O, mam, mam świeczkę.
Mam latarkę pierwszą.
A to też mam tu włożyć?
A ja nie wiem.
Nie, czy jeszcze jedno musimy znaleźć.
To musimy poszukać. Jezus Maria. Co tu jest? Stara japa tu jest. Stara jap.
O, plasterek.
Eee. Daj, śrubonkę można wziąć? Nie, nie można. Ej, stara, patrz jaka japa.
No widziałam tą japę.
Wskoczyć?
Nie. Kurde, dobra, to jest style zachowania się. <laughs>
Wiesz, że drugi raz już nie możesz wejść do tej szafy, przez to? Jak się jeden raz wejdzie, to nie można drugi raz wejść. Tak jest w tej, tej części.
Serio?
No. A możesz.
Nie, no patrz, weszłam.
A, bo to jest w hard mode, tak jest. Są gdzieś te?
No gdzie jest ta jeszcze jedna lampka?
Gdzie jest tam? Nie wiem, ja się boję tu łazić. Nie kupiliście?
Czemu to pojechało?
Mam latarkę ostatnią. Bądź przy szafie.
A czemu?
No bo może coś polecieć, nie wiem, ja nie, ja nie znam się na tym. Coś się dzieje.
Idziemy dalej.
Chyba, chyba właśnie dalej musimy iść, wiesz? No, skrzynię otwieraj, głupku. Stara, mam latarkę. Chyba. Poczekaj. Nie. To jest już...
Zobaczę na pewno. Chodź tu.
Idę, poczekaj, no. Aha, wytyfy. Poczekaj, bo ja...
Pierwszy pokój.
Ej, dobrze nam idzie. Si.
Ja walę, nie.
Coś zrobiłam.
Syf jest. Tu są syfy.
No tak, a czego ty, co ty myślisz? Mam gwoździa.
Nie, nie wiem. Trzeba sprawdzić. Ej, tu co jest? O, kasa.
Gdzie kasa?
Zebrałam już.
Poczekaj, bo szafki otwieraj.
Bo się bałam tam iść.
Szafki otwieraj, bo to jest ważne w tej... Co tu jest? Nie wiem, nie wiem, czy to wchodzić, czy nie.
Gdzie? A da się?
Chyba tak, wejdź.
Ej, boję się w sumie też.
Ja też się boję.
Będzie na ciebie. A, żeby się schować, jak ktoś idzie tutaj, leci czy coś.
He, fajne, fajne.
Tylko najgorsze jest to, że my nie wiemy, w jakich momentach mamy się chować, nie?
Poczekaj, ja to muszę przykręcić i teraz poczekaj.
Może to właśnie tam ma jechać.
Chyba tak, wiesz? Dobra. Tak, dobra.
Tak miał wy, ten, wyrąbać nam to coś.
Poczekaj, no sprawdzaj szafy, no kurde, o pieniądze.
Syka mam znowu, co za gówno.
A ja nie miałam ani razu. O, to świeci, stara! Rzuć to tam, rzuć to tam, rzuć to tam.
Dziękuję. Masz, proszę bardzo.
Coś pukało, coś zapukało.
Właśnie wiem, słyszałam.
O, mam teraz. Zostaw to na później, jak będzie ciemno.
Wiem, zostawiam właśnie.
Stara, drugi pokój!
O, ale mi ręka boli. Idziemy dalej, nie?
Drugi pokój.
Wow, to już coś. O cholercia.
Nic nie ma.
No chciałam to otworzyć.
A ja otworzyłam. Plasterek, masz całe życie?
Ja mam całe.
Okej, no poczekaj, no kurde.
Syn mi zabrał.
Co się tak śpieszysz?
To czy trzeba eksplorować, poczekaj. Gdzie to w ogóle ma jechać?
O. Chyba tam.
Nie wiem, dobra, najwyżej pokombinujemy. Ja popatrzę jeszcze w szafkach. Ale tu szafek jest dużo.
Wiesz, że tu w ogóle też jest sik?
Nie.
Ej, gdzie to ma lecieć?
Nie. Gdzie ty, tu jesteś?
Poczekaj.
Szafki szukam.
Gdzie to ma polecieć? Poczekaj, bo ja tutaj kombinuję z tym.
Tam gdzie jest da... O! Tam można i pójść. Idę po drabinie. Tylko nie wiem gdzie.
Dobra, tu już dalej nie można iść.
O, tu są szafki.
O, fuck, stara.
To.
O, ja pierdykam. Kolejny pokój jest do zwiedzenia, ale ja nie idę bez ciebie. Gdzie ty poszłaś?
Gdzie? No, a tu jesteś, dobra, to idziemy. A nie, co, co to jest? Nie, tu nie idziemy. Eee, wiesz co, to gówno musisz chyba wysłać. A tu byliśmy? To jest taki sam pokój.
Tu nic nie ma. Chodź.
Eee, tam musisz chyba to walnąć. A nie, skąd my przyszliśmy?
Stamtąd.
Skąd?
No stamtąd gdzie szłaś.
To musimy to pierdyknąć.
Tu są te, ale sprawdzamy, co tutaj jest, czy idziemy?
To są trzecie drzwi. Idziemy sobie.
Aha, dobra. Dobra.
Co to za dźwięk?
Nie wiem. Yy, zapal.
Mam to walnąć gdzieś tu?
No, walnij gdzieś. Niepokojąc. O, psyt. Twój czy mój? Twój musi być.
Twój chyba.
Mój.
Bo ja nie mam.
Twój.
Ja nie mam.
Kasa. Co masz?
Ja nic nie mam na razie. I bar- ogólnie bardzo niepokojące są te pokoje.
O, psyt. No, ja też się czuję.
O, latarka.
Czuję się niebezpiecznie, wiesz? To był twój pomysł.
No bo co, no w Doorsy graliśmy już cały czas, ja tam nie idę.
Ja też nie. Ale tam idziemy? Masz?
Tu jeszcze coś widać. Ja się boję tu iść. Dobra, tu coś jest, ale tu nie ma wyjścia.
Szafy są. Tutaj jest jakieś drzwi.
Pokój jest.
Ale są zamknięte.
Nie da się otworzyć.
Idziemy dalej. Czyli tamtą.
Chyba musimy iść drugą.
Idziesz pierwsza.
Ja, ja nie czuję, bo ja widzę w miarę. O, dobra, to jest kolejka.
Mam, mam, poczekaj. Mam latarkę.
Chcesz plasterek, bo mam.
Ale po co, jak ja nie straciłam życia?
Nie po cholerę ty to wytopiłaś.
Nie wiem.
Ej, nie, ja się tu pogubię zaraz. Tu są dwa T. Pogubię się tu idzie. Oj, psy, psy, to ja miałam.
Dobra.
Ej, no patrz, bo tu jest jedna kolejka i tu jest kolejna.
O, stara, ile tu jest?
Jakiś pokój.
Gdzie ty polazłaś?
Masz latarkę?
Nie.
Bo mam baterię do latarki.
Ja też mam. O, mam czwarte drzwi.
Gdzie?
Świecą się na niebiesko.
Poczekaj chwilę.
Na niebiesko się świecą.
Poczekaj, bo ja szukam jeszcze po szafkach, bo tu może coś będzie fajnego.
Ej, chcesz plasterek?
Nie, nie potrzebuję.
Ej, w ogóle kabanosie.
Są czwarte? Tak, czwarte.
Kabanosie pasztecie. Yy, jedyne co chciałam powiedzieć, że wiesz, tutaj, wiesz, że tu jest taki coś jak Louis?
O. Poczekaj, bo mnie plecy bolą. Nie wiem, co to jest, ale dobra.
To jest mysz, która dajesz jej coś, a ona daje ci lepszą rzecz. Piąte drzwi. Poczekaj. O, mam ten zapal... tą... Dlaczego tu jest woda? Czuję się zagrożona w tym momencie.
Ej, no rel, i to bardzo rel. Nie wiem dlaczego. Jeszcze tutaj coś jest. Ale tu jest duży pokój. Ej, w tych skrzyniach są zawsze najlepsze rzeczy.
Też tak twierdzę. Ale tu są też dużo... Pająk mi wyskoczył, zawału dostałam, Jezus Maria.
Nie ma truta. Ej, tu jest bardzo dużo psytów.
Co? O, plastek! Dobra, już mam pełne życie.
A bo tam w tej skrzyni są nawet dwa plasterki.
No, ale już mi nie są potrzebne, już mam.
Dobra, chodź do szóstego. Do szóstego.
Chodź, żebyśmy chociaż doszli do dziesiątych.
No hej.
Poczekaj, skrzynka. Plastek.
O.
I za ten, za, do zapalania. Coś, coś słyszałam.
A co słyszysz?
A! Ściągnij mi to! Ściągnij mi to!
Jak? Jezus.
Co to jest?
Nie wiem. A wzięcie ci to zabrało coś, czy nie?
Mam pół życia. Bo mi za późno ściągnęłaś!
Ja. Ja nie mogłam tego ściągnąć, ja nawet tego chwycić nie mogłam. Możesz ewentualnie do poprzedniego pokoju wrócić po plasterki.
Bo to jest trudno. Nie, wiesz, wolałabym już nie wracać.
Bateria znowu.
Ale po co nam bateria, jak my nie mamy tego? Dobra, tu są zamurowane, czy idziemy w tamtą stronę?
Jest jakaś kolejka? Kolejki nawet nie ma. A bo to są drzwi już.
Gdzie?
Tu.
Czyli, czyli jedziemy.
Siódemka.
Siódemka. Ofa.
Szukaj plasterków.
No, jest, są mi potrzebne plasterki, no. O nie.
Może tam będą.
Dobra, włażę.
Ja tam chodziłam już raz na takie coś.
Jak to się robi? A, dobra. Ja nie wchodziłam jeszcze.
O, skrzynia.
No. Weź se.
Nie ma plasterka, jak na złość.
A, trzeba tak zejść, ja chciałam zeskoczyć. No czekaj, bo ty...
Wiesz co, można było zeskoczyć, ale wolę nie ryzykować.
No, w sumie racja. Ej, do...
Skrzynia kolejna, może będzie plasterek.
Ej, dobrze nam idzie.
Jest plasterek!
Dobra. Zeszedłem. Już mam więcej życia. Ej, dużo tu jest pokoi, fajnie. O, kolejna drabina, ho. Poczekaj, bo ja jestem nieogarnięta.
Może będzie tam.
Kurde, dupą mi wymachujesz przed tym. Nic nie ma.
Nie ma tu.
Poczekaj, bo nie mogę zejść.
Też nie mogłam.
Dupę.
Tylko w dupę.
<laughs> Dobra, chodźmy.
Kabanos, gdzie jesteś?
Idę!
Ósme drzwi.
Dobra, ale zobaczmy jeszcze te.
A tu są...
Nic tu nie ma.
Tu nic nie mamy.
Dobra. Ósme. Ej, czy my do dziesiątych dojdziemy? Naprawdę?
Być może.
Co tu jest?
Gdzie?
Za japa. Wejść tam?
Na y, dalszy ciąg, ale wróć, bo tu są szafy duże. Jedna jest na klucz chyba, nie?
Słyszałam jakiś dźwięk, no. Nic nie ma.
Jaki dźwięk słyszałeś?
Taki jakby ktoś krzyczał.
Nie, to chyba normalne.
Nic nie ma.
Tu jest, patrz, i tu było trzeba przejść, i tam nic nie było. Dziewiąte.
Dobra. O. Oko?
Uwaga, oko. Ja już myślałam, że to coś idzie, nie?
Dziesiąta! Udało!
Dziesiąte drzwi.
Udało nam się!
What the hell?
Tu jest ta. Na dole jest ta. Yy, uważaj, na dole jest yy, figura.
A, dobra. Jezu, że się zesrałam, nie?
Ej, co tu się dzieje? My jesteśmy na figurze. Stara, zbijamy teraz wszystko. Ta jest figura. Poczekaj, robię coś.
Co robimy?
Chodź, chodź tam, gdzie ja poszłam. O.
Jestem.
Bateria. To do niczego nam nie jest potrzebne.
Jedenaste.
Wiesz, że my za chwilę za niej po powrotem przyjdziemy.
Dlaczego?
No bo my musimy tam rozwiązać jakieś zadania, jakieś maszyny zrobić. Jak, jak oglądam konewkę, konewka najlepsza.
Nie, ja mam dość.
Czy ona może tu wejść? By the way, czy ona może tu wejść?
Właśnie boję się tego.
Bo jeśli tak, to mamy... Co tu jest? Stara, ej, co tam jest? Kwiatki tam są.
To może gdzieś tutaj nie wejdzie.
O! Nie mogę. Nie mamy, nie mamy nożyc. Ej, jeśli, jeśli ta figura tutaj wejdzie, to ja zawału dostanę.
Potrzebne ci są te szaty?
Autentycznie. Dwunasta. Otworzyłam dwunaste drzwi. Idziemy. Tak, idziemy do niej.
No nie, spadaj. Co się dzieje?
Coś się dzieje. Leci, leci potwór. Zginęłam.
Ja zdążyłam.
Heh.
A co leci?
Dobra.
Ale idziemy chyba teraz normalne grać, nie?
Jest, jesteśmy z powrotem. Tak, teraz będziemy normalnie grać. E, jesteśmy, oglądamy jak Marta sobie radzi i do których drzwi dotrze. Wiesz, że tu jest figura?
Dobra, czyli ja wiem jak grać.
Wiesz, że na tym poziomie jest figura? Jak przejdziesz przez drzwi, to masz figurę właśnie w tej chwili. Ja już zginęłam niestety. Na pewno nie masz tych trzydziestu robuxów?
A bo tu... Bo jak... To, to był rush, nie?
No.
Jak on przeleciał, to on drzwi nam otworzył.
O. No i idziesz do figury.
Nie.
No. Ja nie wiem, co zrobić.
Nie.
Ja nie wiem, co zrobić, bo y, ja aż tak nie jestem zawiązana w ten temat y, The Mines. Czternaste drzwi, Marta właśnie. O! Y, nie zapalaj światło teraz. Nie wejdź na jajka.
Co tu się jakby odwala?
Nie wejdź na jajka. I teraz będzie figura. Ej, tam były te. Uważaj, nie nadepnij na ten. Nie nadepnij na tę gulę, bo wybuchniesz. Zapal sobie światło.
A po co, jak ja wszystko widzę?
Mhm, dobra. Musisz y, ten przyprowadzić.
Wiesz co, ja chyba niczego nie szukam, ja po prostu to robię.
No, w którą stronę?
Aha.
W którą stronę?
A no real w sumie.
No. Dawaj, dasz radę.
No lecisz, gówniarzu. Kabana dajesz. Jeszcze, jeszcze. I jeps. osiemnaście.
O, plasterek masz.
Nie potrzebuję.
Aha, super. Tu masz do schowania się. Dobrze ci... Otworzysz to czy nie?
Nie mogę.
Aha. Chyba na dwudziestych jest ta figura, więc jeszcze jedne musisz przejść, jak podejrzewam.
Dobra, spadaj.
Aha.
Aha.
Złe drzwi.
X D. A bo tu są dwa, ja nie zauważyłam. Ale ja mam Dawera.
Aha! Ej, dwudziestych szukasz. A ty weszłaś na dwudzieste drugie i dwudzieste pierwsze.
Ej, ale ja mam Dawera.
No, figura. To ja będzie figura. Leci, będzie leciał.
Wiem.
Wskakuj, wskakuj. Normalny. Możesz wyjść.
Gdzie figura będzie?
Yy, nie wiem, jeszcze.
Kurna, przecież nie mogę, co za gówno walone. A, bo on mi tu drzwi otworzył.
Zapal sobie, jak chcesz.
O, plasterki.
<laughs> Przydadzą ci się te. O, dwudzieste trzecie.
Aha. Fajnie.
Czyli zgadywanko.
Mhm. Ale są plastry.
O, zgadłaś.
Ja tam nie idę. A to nie są drzwi z numerkiem.
To nie są? Hmm.
To normalne.
To ja nie wiem.
dwudziesty drugi chyba. Co się dzieje?
I figura. Leć, leć. Figura, figura.
Nie, ja nie chcę.
Ty jesteś coraz bliżej. Ej, jak ty tak daleko? Jesteś na dwudziestych któryś, a ja zginęłam na trzynastych czy tam dwunastych. Ja.
dwudziesty czwarty.
Figura.
No i co on tu zrobi? A ja tu muszę tak samo jak w Doorsach chodzić?
Masz zablokowane drzwi. No. Chyba tak.
I co ja muszę tu zrobić?
Nie wiem, nie pytaj mi się. Chyba jakieś ma...
Ja po prostu przejść?
Nie, a ja... albo przejść, albo jakieś maszyny uzupełnić. Nie pamiętam. Leci, idzie, idzie, idzie.
To jest jakaś drabina.
Dobra, zobaczycie, jak już Murcix przejdzie tego, tego, bo to pewnie zajmie z pół godziny, dobra. Murcix niestety zginęła, nic więcej nie poradzimy. Taki koniec Murcix został. Zginęła, bo otworzyła złe drzwi, bo była pewna, że to są dobre. Więc żegnamy was i do następnego.
Tak.
Pa!
Nara.